Cześć, ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Dzisiejszy odcinek będzie kontynuacją takiej miniserii albo większej serii, jeszcze zobaczymy, na temat spódnic i tego, dlaczego kobieta powinna je nosić, a niekoniecznie spodnie. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam przedstawić takie dwie główne pułapki, w które wpadają często katolicy, czy to tradycyjni, czy to nietradycyjni, właśnie mówiąc na temat spódnic, mówiąc na temat tego, dlaczego kobieta powinna nosić spódnicę. I te pułapki są bardzo, bardzo takie przebiegłe i często szkodzą naszej sprawie jako tradycyjnych katolików. Ale zanim zacznę, zachęcam do tego, żebyś zasubskrybował nasz kanał, ponieważ filmy pojawiają się tutaj regularnie. Nie zapomnij nacisnąć też przycisku z dzwoneczkiem, bo tylko dzięki temu przyciskowi będziesz otrzymywał wszystkie powiadomienia o tym, co zamieszczamy na naszym kanale. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam wszystkim za wsparcie, jakie nam okazujecie, również modlitewne, także finansowe, i zachęcamy do kontynuowania tego wsparcia. Naszą działalność można wesprzeć przez portal Patronite stałą wpłatą bądź przez Tipply wpłatą jednorazową. Jeśli ktoś ma taką możliwość, to będziemy Wam bardzo za to wdzięczni. I będę przechodzić już, myślę, do tematu odcinka. Przypominam też o książce pod tytułem Godny strój wydawnictwa Rosa Mystica, która wyszła niedawno i w której możecie znaleźć dużo ciekawych rzeczy na temat kobiecego stroju i rewolucji w modzie kobiecej, jaka miała miejsce na przestrzeni ostatnich wieków. Książkę będzie można też wygrać w rozdaniu, jakie będzie miało miejsce na moim Instagramie, więc do tego serdecznie zachęcam, żeby na moje konto instagramowe wpaść i mnie zaobserwować. Tak jak mówię, ten odcinek jest kontynuacją odcinka poprzedniego, w którym przedstawiłam, jaki jest główny powód, dla którego katoliczki nie powinny nosić spodni. Jaki w ogóle jest powód, dla którego coś takiego jak spodnie damskie pojawiło się w modzie kobiecej. I jeśli nie oglądałeś jeszcze tego odcinka, zachęcam do tego, żebyś go obejrzał. I teraz już przechodzę do treści odcinka. Tak jak mówię, treścią odcinka są takie błędy i pułapki, które mają miejsce w środowisku tradycyjnym, kiedy mowa jest o noszeniu spódnic. W poprzednim odcinku podjęłam temat noszenia spodni przez kobiety z perspektywy społecznej, która jest naczelną i najważniejszą perspektywą, jaka nas dotyczy. Dotyczy ona żywotnych problemów, z jakimi mierzymy się również w dzisiejszych czasach.
To noszenie spodni przez kobiety jest czymś powszechnym i ruch feministyczny nadal kobiety psuje, a noszenie spodni przez kobiety jest jednym z narzędzi do tego właśnie psucia kobiet. Pierwszy błąd, z jakim często spotykamy się w środowisku katolickim, również tradycyjnym, gdy mowa jest o noszeniu spodni przez kobiety, to jest błąd liberalny, gdzie akcent przesuwa się z problemu obiektywnego na zagadnienie subiektywne. Często jest tak, że kobiety zwłaszcza, mam wrażenie, że dotyczy to szczególnie kobiet, które usiłują właśnie przedstawić poglądy katolickie na temat noszenia spodni przez kobiety, one właśnie wpadają w ten błąd, mówiąc głównie skupiając się na subiektywnych odczuciach, na jakimś subiektywnym przeżywaniu swojej kobiecości, na estetyce. Często właśnie mowa jest na temat spódnic, że są one takie bardzo wdzięczne, że są bardzo kobiece. Mowa jest o tym, że spódnice pozwalają jakoś celebrować kobiecość. Z takim określeniem się spotkałam. Bywa też taki argument, że spódnice są bardziej wygodne niż spodnie. Tutaj wchodzą też względy właśnie praktyczne. Cały ten problem noszenia spodni przez kobiety i zachęcania do noszenia spódnic odbywa się w sferze takiej bardzo osobistej i bardzo prywatnej. A jeśli mówimy o czymś z perspektywy prywatnej i takiej bardzo osobistej, to siłą rzeczy musi to dotyczyć kwestii, które są subiektywne. Dlatego, że w naszym osobistym odczuciu, w naszej prywatnej opinii możemy wyrazić tylko to, co nie jest określone przez obiektywne normy moralne. I tutaj mamy ten zgrzyt, dlatego że kwestia noszenia spódnic przez kobiety, to dlaczego kobiety powinny nosić spódnice, a nie powinny nosić spodni, jest kwestią moralności, która jest określona w sposób obiektywny, a nie jest kwestią jakiejś indywidualnego sposobu odczuwania rzeczywistości, nie jest to też kwestia jakiegoś osobistego poczucia estetyki, nie jest to kwestia, którą można jakkolwiek sprowadzić do niższego poziomu. To jest kwestia, która dotyczy poziomu najwyższego, czyli poziomu zagadnienia moralnego. Oznacza to, że ta kwestia ma ścisły związek z prawem Bożym, od którego dystansować nam, katolikom, się nie wolno, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdy tak silnie jest rozpropagowany ten niezdrowy i feministyczny trend noszenia spodni przez kobiety. I powinniśmy wszystkimi siłami dążyć do tego, żeby ten trend zniknął z przestrzeni publicznej. I nie jest to możliwe, żeby to osiągnąć, jeśli my od samego początku będziemy traktować problem noszenia spódnic jako kwestię subiektywną. My, katolicy, usiłując właśnie w ten sposób, w sposób subiektywny, mówić o kwestiach, które są obiektywne, podkładamy się naszym wrogom, bo dajemy się im sprowadzić do ich liberalnego poziomu. Tego katolikom robić nigdy nie wolno. W takiej sytuacji my, katolicy, z góry jesteśmy przegrani, bo nie walczymy tutaj o prawo Boże w takiej sytuacji, tylko walczymy o nasze indywidualne upodobania. Mówiąc o spódnicach jako o czymś, co nam się podoba, co pozwala nam przeżywać lepiej naszą kobiecość, jako o czymś, co jest dla nas wygodniejsze niż spodnie, pokazujemy, jakby to była kwestia równa co do wyboru dania na obiad, co do wyboru, nie wiem, jakiegoś naszego ulubionego koloru długopisu albo innych całkowicie nieistotnych kwestii. Kwestie subiektywne to są takie sprawy, które faktycznie istnieje możliwość wyboru. Czyli takie, które mają związek z naszym niedefiniowalnym gustem. Jeśli smakuje nam bardziej rosół niż pomidorowa, to nie musimy tłumaczyć, dlaczego tak jest, bo nie jesteśmy w stanie tego wytłumaczyć, dlatego że nie jest to kwestia obiektywna. Nie jest obwarowana żadnymi normami. Nie możemy logicznie uzasadnić, dlaczego jest dla nas lepszy rosół niż pomidorowa, bo dotyczy to wyłącznie naszych upodobań smakowych. Tak samo, tak jak mówię, kolor jakichś przedmiotów codziennego użytku czy kolor ubrań, to są wszystko kwestie subiektywne, których nie jesteśmy w stanie logicznie wyjaśnić, bo dotyczą one tylko naszego subiektywnego odczucia. Kwestia spódnic wykracza daleko poza tę sferę. Nie możemy mówić o niej w sposób subiektywny, bo dotyczy ona kwestii moralnej. Także to jest taki pierwszy błąd, który w środowiskach katolickich często się pojawia, również w środowiskach tradycyjnych. I tutaj Was na to uczulam, żebyście uważali na takie treści i sami, jeżeli będziecie gdzieś mieli możliwość albo staniecie w jakiejś takiej sytuacji, gdzie powinniście wypowiedzieć się na temat tego, dlaczego kobieta powinna nosić spódnicę, a nie spodnie, to nigdy, przenigdy nie korzystajcie z takiej subiektywnej pseudoargumentacji. I drugi błąd, jaki również można spotkać w środowiskach katolickich, a także w środowiskach tradycyjnych, jest taki, Że tam, gdzie pojawia się argumentacja dotycząca już obiektywnej moralności, czyli tam, gdzie osoba, która mówi o noszeniu spódnic jako o obiektywnej normie moralnej, odwołuje się do skromności, co samo w sobie nie jest błędem. Tutaj jest bardzo, bardzo subtelna różnica, którą jednak trzeba zrozumieć. Gdy w jakiejś wypowiedzi katolika czy katoliczki pojawia się odniesienie do skromności, najczęściej następuje taka fałszywa dychotomia, że spódnica jest skromna, a spodnie są nieskromne. I jest to błąd i wystawienie się na atak osobom, z którymi dyskutujemy. Dlatego, że wystawiamy się na bardzo prosty argument, że spodnie przecież mogą być skromne. Co więcej, spodnie nieraz mogą być skromniejsze niż niejedna spódnica. I w takiej sytuacji katolik, który korzysta z tej fałszywej dychotomii, że tylko spódnica jest skromna, a spodnie są nieskromne, jeśli chce być uczciwy intelektualnie, musi przyznać rację oponentowi. Dlatego, że faktycznie spodnie mogą być i nieraz są skromniejsze niż spódnica. Co w takiej sytuacji musimy zrobić? Trzeba rozróżnić, trzeba poczynić rozróżnienie na dwie kwestie. Czym innym jest kwestia skromności, a czym innym jest kwestia naczelna, do której ja stale się odwołuję, dlatego że jest to kwestia najważniejsza, i jest to kwestia rodzaju ubioru względem płci. Ważniejsze, po stokroć ważniejsze od tego, żeby ubiór był skromny. Tutaj niektórzy mogą się zdziwić, bo to jest dosyć rzadkie stwierdzenie, znaczy dosyć rzadko spotykane. Tak często można się spotkać z tą argumentacją, tak jak mówię, że skromność jest najważniejsza, a tak wcale nie jest, dlatego że ważniejsza od skromności jest kwestia tego, żeby ubiór był kobiecy, a nie męski. Mniejszym złem jest krótka spódniczka niż najskromniejsze spodnie. Tutaj też od razu, żeby mnie ktoś źle nie zrozumiał. Nie chcę przekazać, że skromność nie jest ważna. Absolutnie tak nie jest. Skromność jest niesłychanie ważna, jeśli mówimy o ubiorze kobiecym, ale nie jest ona najważniejsza. I o tym daje nam znać również kardynał Siri w swoim słynnym tekście Notyfikacja dotycząca noszenia męskiego ubioru przez kobiety. Pisze on, że nieskromność męskich spodni noszonych przez kobiety jest tylko jednym z aspektów całego problemu. Nie wolno go oczywiście pominąć.
Nieskromność spodni jest zła i trzeba o niej dyskutować, trzeba ją potępiać, ale nie można jej sztucznie wyolbrzymiać. Dlatego, że większym problemem niż brak skromności w strojach kobiecych jest upodobnienie strojów kobiecych do strojów męskich. Problem zrównania ubioru męskiego z żeńskim jest znacznie bardziej dalekosiężny, jeśli chodzi o jego zasięg oddziaływania. Dlatego, że jest to problem, który wpływa nie tylko na najniższe władze duszy, ale jest to problem, który wpływa na wyższe władze duszy. I mówi nam o tym biskup de Castro Mayer. Spodnie u kobiet są gorsze niż spódnice mini, ponieważ podczas gdy spódnice mini atakują zmysły, kobiece spodnie atakują najwyższą ludzką władzę – umysł. Oznacza to, że brak skromności w kobiecym stroju wpływa negatywnie na sferę zmysłów. Stroje kobiet, które są nieskromne, powodują u mężczyzn niepożądane odczucia i prowokują ich do tego, żeby nie panowali nad swoją zmysłowością. Tymczasem spodnie u kobiet, nawet najskromniejsze, powodują u całego społeczeństwa przeświadczenie, fałszywe przeświadczenie, że kobieta jest równa mężczyźnie i można jej nałożyć równą mężczyźnie społeczną odpowiedzialność, czyli że można zrównać role społeczne kobiety i mężczyzny. Kobieta nosząca mini spódniczkę pobudza mężczyznę do nieczystych myśli. Kobieta nosząca nawet najskromniejsze spodnie, które są strojem męskim, manifestuje tym samym swoją społeczną równość wobec mężczyzny, która w dalszej konsekwencji prowadzi do radykalnej degeneracji życia społecznego, radykalnej degeneracji rodziny i ogromnego nieszczęścia całych narodów, o czym mówiłam w poprzednim filmie, tłumacząc naczelny problem, jaki jest ze spodniami. Zatem problem spodni u kobiet daleko wykracza poza kwestię odsłaniania pewnych partii ciała, wysmuklania pewnych partii ciała, dlatego że przenosi się on na sferę umysłu, a nie tylko na sferę cielesności. Najważniejszym argumentem dla każdego jest to, że spódnica jest ubiorem, który integralnie przynależy kobiecie, a spodnie są ubiorem, który integralnie przynależy mężczyźnie. I noszenie przez którąkolwiek płeć ubioru płci przeciwnej jest aberracją opartą na fałszywym paradygmacie równości płci. I fałszywym paradygmacie, co za tym idzie, zrównania odpowiedzialności społecznej, gdy odpowiedzialność społeczna inna jest dla mężczyzny i inna jest dla kobiety. I prowokowanie u całego społeczeństwa mentalności opartej na tym fałszywym paradygmacie równości płci jest znacznie gorsze i znacznie bardziej szkodliwe i znacznie bardziej daleko idące niż rozbudzanie zmysłowości u mężczyzn, co nie zmienia faktu, że rozbudzanie zmysłowości u mężczyzn również jest bardzo poważnym problemem, Ale problemem innej natury. I tym problemem skromności też będę się zajmować tylko w przyszłych odcinkach. A na ten moment zachęcam do napisania w komentarzu: spódnica to kobiecy ubiór. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.